Cześć, z tej strony Zigger, witam wszystkich bardzo serdecznie przy okazji omówienia pierwszego odcinka pierwszego sezonu nowego serialu The Last of Us, który, gdybyście nie wiedzieli, jest serialem na podstawie e, serii gier o tym samym tytule. Dokładnie mówiąc, pierwszy sezon opowiada historię z pierwszej gry z dwa tysiące trzynastego roku. Zatem co, łapka w górę i subskrypcja mile widziana i bez przedłużania przechodzimy sobie do omówienia. Jeszcze tylko wyłącznie wspomnę dla osób nowych u mnie na kanale, które pewnie się tutaj pojawią. Omówienia wyglądają w ten sposób, że przyglądam się najważniejszym scenom z całego odcinka od początku do końca, a potem dyskutuję o tym, co się może wydarzyć dalej, zatem zaczynajmy. A zatem zaczynamy w przeszłości od wywiadu z jakimś starym grzybem, który mówi o tym, że grzyby są szkodliwe i gdy tylko się dostosują, są w stanie zniszczyć całą ludzkość i nie będziemy w stanie z nimi walczyć, tak jak z wirusami. Czyli w skrócie umrzemy. Cóż za pozytywny wstęp do odcinka. Dobrze, następnie już jesteśmy w dwa tysiące trzecim roku, czyli w dniu apokalipsy, dokładnie tak. I w tym momencie widzimy Joela z jego córką i bratem. I tutaj zaczyna się ten cały moment jakby napięcia tego, że coś się w tle dzieje, bo tutaj słyszymy, że gdzieś tam coś mówią w radiu, że chyba w Indonezji coś się dzieje, że gdzieś jakieś choróbsko jest i tak dalej. Ale dobrze, następnie widzimy, jak córka Joela wykrada mu pieniądze, aby mieć na naprawę jego zepsutego zegarka. Potem idzie do zegarmistrza i faktycznie prosi go o naprawienie zegarka, co robi, ale jego żona, żona oczywiście zegarmistrza, wyprasza ją natychmiast z, z, ze sklepu, jednocześnie każąc mu go zamknąć, więc no, no czujemy to w tle napięcie, tak, związane z tym, że coś się dzieje, coś jest nie tak. Tak samo jak gdzieś tutaj później przejeżdżają jakieś służby, latają jakieś helikoptery, śmigłowce, cała reszta. Tak, aby oczywiście zbudować to napięcie, że coś jest nie tak. I przyznam się szczerze, nie wiem, czy mi to do końca przypadło do gustu. Tak bym powiedział, że mało oryginalnie, z drugiej strony nie wiem czego, nie, nie wiem, co musiałoby być tutaj zrobione tak, żeby to było oryginalne przedstawienie, bo już takie coś widzieliśmy dziesiątki razy w różnych filmach czy serialach. Ale dobrze, następnie widzimy, jak Sara przychodzi do sąsiadów yy, i zaczyna sobie piec babeczki razem z sąsiadką. Następnie, gdy przegląda coś na półce, widzimy, że staruszce zaczyna odbijać i dzieje się coś dziwnego, ale oczywiście wszystko dzieje się za plecami Sary, tak aby niczego nie widziała. I następnie wychodząc tylko i wyłącznie widać, że pies coś wyczuł, że coś się tutaj święci. Tak jak mówię, to napięcie jest ok, ale trochę brakuje mi oryginalności w tym wszystkim, ale z drugiej strony nie wiem, jak miałoby wyglądać oryginalnie, prawda? Następnie wieczorem już widzimy, jak Sara spotkała się z Joelem i wręczyła mu prezent. Gdzie później widzimy, jak sobie oglądają film, to znaczy Sara przysnęła, ale Joel oglądał dalej, natomiast wtedy zadzwonił do niego jego brat, który okazało się, że trafił do paki, więc położył Sarę do łóżka, a sam pojechał go wyciągnąć z paki. No ale w nocy Sarę obudziły śmigłowce, które właśnie lecą do miasta.
I wyszła sprawdzić, co się dzieje. Przybiegł do niej pies sąsiadki, więc postanowiła go odprowadzić do niej, ale przeraził się i uciekł. No i sama wyszła sprawdzić, co się stało. No i zobaczyła krew i rannego sąsiada, a sąsiadka została zeżarta już przez babcię, która wstała i oczywiście od razu się na nią rzuciła. Na szczęście akurat w tym momencie yy, przyjechał Joel i załatwił ją. Po czym mówi, że to się dzieje wszędzie i że muszą po prostu uciekać i zawijają się stąd yy, i próbują się wydostać. Natomiast okazuje się, że sporo osób wpadło na tą, ten sam pomysł i wszystkie ulice autostrady są zapchane. Zatem postanawiają przejechać przez miasteczko, przez które przejeżdżają, ale niefortunnie rozbija się tam samolot i chyba silnik tego samolotu poszedł takim rykoszetem, że uderzył w ich auto albo coś innego z tego samolotu. Przez co się rozbili i niestety musieli się rozdzielić, to znaczy Joel poszedł z Sarą, brat Joela musiał pójść oddzielnie. No i widzimy, jak Joel oczywiście nosi Sarę na rękach, bo złamała sobie kostkę. I tutaj mamy właśnie jego reakcję, gdy pierwszy raz on zobaczył zombie. I przerażo-, i przerażony, że coś im się stanie, zaczął uciekać. Przyznam się szczerze, że ta scena, w której ten zombie ich ścigał, to jak się wszędzie wpierdzielał na chama, no było dosyć ciekawe. Całkiem fajnie to pokazali. Niemniej jednak później, gdy już prawie zombie ich dopadł, na powiedzmy szczęście, w cudzysłowie, pomógł im jeden z żołnierzy i zastrzelił go. Ale no niestety w tym momencie przechodzimy do dosyć mocnego momentu, w którym żołnierz oczywiście kazał się zatrzymać Joelowi i Sarze i sam pyta się dowódcy, co ma zrobić z dwójką cywili, których znalazł. No i niestety dobrze wiemy, jaki dostał rozkaz i dobrze wiemy, że go wykonał. I zaczął strzelać do Joela i Sary. I potem e, spra-, sprawdził, e, przyszedł sprawdzić, upewnić się, czy faktycznie ich zabił, po tym jak się sturlali z góry. Ale mm, okazało się, że Joelowi nic się nie stało i chciał go już dobić. Na szczęście wtedy pojawił się brat Joela i go załatwił, ale niestety było już za późno dla Sary, która została postrzelona i umarła w jego ramionach. I przyznam się szczerze, że dziwnie mi się omawia coś, co pamiętałem, w sensie coś, co pamiętałem od dziesięciu lat, w sensie z gry The Last of Us jedyne, co pamiętałem, to tylko wyłącznie właśnie początek, czyli to, co się tutaj wydarzyło w tym odcinku i końcówkę, nic więcej. I jakby ta scena nie wywarła na mnie jakichś dużych emocji, wręcz niemalże żadnych. E, głównie z tego powodu, że wywarła duże wtedy, kiedy pierwszy raz ją widziałem. Niemniej jednak dla osób nowych, które nie widziały gry The Last of Us, które pierwszy raz to oglądają, uh, To pewnie był mocny moment. Szczególnie, że jeszcze tak długo pokazywali nam tą Sarę na samym początku, w zasadzie wszystko widzieliśmy z jej perspektywy tak naprawdę, przez ten właśnie wstęp. No dobrze, ale niestety no co, tragedia się stała i teraz mamy dwudziestoletni przeskok czasowy do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli teraźniejszości. I widzimy całe miasto, mm, które tutaj funkcjonuje gdzieś w Bostonie. E, I widzimy, jak jeden z dzieciaków przyszedł do tego miasta. E, I żołnierze oczywiście sprawdzają, czy jest zainfekowany, czy nie. Okazuje się, że niestety jest. Zatem dają mu zastrzyk śmierci i go uśmiercają. Po czym chwilę później widzimy Joela, który jest w tym mieście i zajmuje się, po prostu szuka jakiejkolwiek pracy, żeby cokolwiek mieć, żeby za cokolwiek wyżyć. No i okazuje się, że ma za zadanie palić zwłoki. Tak. I jednym z tych zwłok są właśnie zwłoki tego chłopaka, którego uśmiercili. Już zaczyna się dosyć ponuro. <laughs> A i też chwilę później widzimy egzekucję, tak, wystawianą na kilku obywatelach, którzy próbowali przejść do strefy niedozwolonej i chyba uciec bodajże. Zatem zostali powieszani, publiczna egzekucja, tak samo jak jakieś jedzenie na kartki. No widzimy, że ten świat raczej nie jest zbyt pozytywny, ale to może powiem na końcu, żeby tutaj się nie rozgadywać. Już przed chwilą i tak się trochę rozgadałem o tym wstępie, więc później pogadam o tym. Następnie widzimy, jak Joel handluje z jednym z żołnierzy, dając mu jakieś narkotyki, narkołyki w zamian za pieniądze. Oczywiście później dowiadujemy się, że chce, do, chce po prostu uciec stąd, do czego jest mu potrzebny akumulator, aby mógł zwiać, zwiać z miasta. Następnie mm, widzimy Tess. Pierwszy raz, która jest tutaj jakby schwytana przez jednego z ludzi, który miał jej sprzedać właśnie akumulator, ale wycyckał ją i porwał ją, aby zmusić ją, żeby go nie zabijała, gdy ją wypuści, przez to, że ją oszukał. Okej, wszystko jasne. Ona oczywiście obiecuje mu, że nic mu nie zrobi, tak samo jak jej facet, którym okazuje się później być Joel. Nie wiem, czy tylko ja mam takie wrażenie, że kłamie. Niemniej jednak w tym momencie dochodzi do jakiegoś wybuchu i okazuje się, że świetliki, czyli najwyraźniej jakaś grupa terrorystyczna, choć ciężko powiedzieć, zaczęła atakować miasto. I Tess oczywiście próbowała ostrzec żo- żołnierzy, ale wzięli ją za jednego z nich i wsadzili do aresztu. Następnie widzimy pierwszy raz Ellie, która o dziwo ma chyba taką samą koszulkę jak w Uncharted było, chyba w trzecim Uncharted ktoś nosił, nie pamiętam kto, czy główny bohater, czy ktoś inny, ale ma bardzo podobną, nie wiem, czy też to zauważyliście. Tak, jedyny easter egg, jaki mogłem tutaj dostrzec, bo ponoć jest ich tutaj sporo, to z Uncharted, bo nigdy nie byłem fanem gier The Last of Us. Dosyć śmiesznie wyszło. Tak czy siak okazuje się, że jest ona więziona, więziona przez Marlene, bodajże, przez Marlenkę, dokładnie tak.
Czy jedną z wyżej dowodzących uświetlików bodajże. O ile czegoś nie pomieszałem, ale chyba nie. Dalej widzimy, jak Joel rozmawia z jednym z ludzi, którzy siedzą, siedzą przy radiu. I okazuje się, że no miał z nim taką mowę, że po prostu gościu miał nasłuchiwać, czy jego brat się nie odezwie. Jak się okazuje, jego brat żyje. I wyruszył na drugi koniec Stanów z jakiegoś powodu. Chyba się tego nie dowiedli, nie dowiedzieliśmy tutaj. To znaczy, no nie wiemy z jakiego powodu. No ale niestety Joel e, e, dowiaduje się tylko wyłącznie tyle, że no nic, nie ma żadnych komunikatów. W zasadzie ten gość nawet sam mówi, że jak śpi, to jego brat e, słucha radia, zatem gdyby się odezwał, no właśnie, to by tego nie przegapił, zatem z jego bratem coś się dzieje, a że nie ma go aż trzy tygodnie, się nie odpowiada trzy tygodnie, zazwyczaj odpowiadał w ciągu dnia, no to sam Joel postanawia wyruszyć i prosi go, aby wskazał mu, gdzie była ta cała wieża, do której miał się udać. No i on wskazuje mu ostatecznie na mapie, gdzie to jest. No i w tym momencie mamy mniej więcej jasność sytuacji, że po prostu Joel będzie chciał odszukać brata i stąd uciec przy okazji. Dokładnie tak. Potem widzimy, jak sam bierze pigułki, zapija się. No widzimy, że nadal nie poradził sobie ze śmiercią Sary. To w sumie chyba jest zrozumiałe. Niemniej jednak, gdy budzi się rankiem, okazuje się, że to właśnie Tess jest z nim. I pyta się, co się stało. I ona mu odpowiada, że gościu ich wycyckał i niestety nie dostaną akumulatora. A że Joel się wkurwił, bo jest im potrzebny, żeby móc stąd uciec i odszukać jego brata, no to postanawia, że spróbują go odzyskać i zakraść się po prostu yy, do tego gościa, sorry, imienia nie pamiętam, który ma ten akumulator, to i tak nieistotne, bo to postać czwartoplanowa, której już i tak tutaj nie ma. Ale do tego za momencik sobie przejdziemy. Teraz mamy yy, właśnie rozmowę Marlene z jedną ze świetlików, która zdecydowanie dopytuje się, o co chodzi, yy, więc Marlene wyprasza jakąś dwójkę randomów i mówi jej, że atakują w tych miejscach, żeby odwrócić uwagę, bo wszyscy się wieczorem zbiorą w tym miejscu i uciekną razem z tą dziewczyną, która z jakiegoś powodu jest ważna, po czym daje jej karteczkę, na której nie widzimy, co jest napisane i ona się pyta, wierzysz w to? Ona mówi, że tak. O, ciekawe, o co może chodzić. Hmm, ciekawe, o co może chodzić. Oczywiście o to, czego się dowiadujemy na końcu odcinka, czyli o tym, że Ellie jest ugryziona, zarażona, ale się nie zmienia. Czyli jest odporna. Dokładnie tak. Następnie widzimy, jak Marlene dogaduje się z Ellie, no bo w końcu muszą ją wywieźć, prawda? Więc wypadałoby, żeby współpracowała, więc tutaj mówi jej albo przekłamuje, że z nią będzie w porządku, przeżyje z nią i że trafi w dobre ręce.
I o dziwo Ellie się z nią dogaduje. Zatem wszystko jest ustalone. Potem wracamy do Joela z Tess, którzy idą właśnie kanałami, żeby się zakraść do tego gnojka, który ukradł im akumulator. I po drodze natrafiają na jednego z ludzi, który zamienił się już w grzyba. <laughs> Przyznam się szczerze, że artystycznie ładnie to wyglądało. Wizualnie, wizualnie, artystycznie spoko. Natomiast tak, pytanie, w jaki sposób on się zaraził w tych kanałach? Czy zaraza się tam przypadkiem już nie zaczyna dostawać do tego miasta? Wiecie, ciężko mi powiedzieć, bo tak do końca nie wiem, jak to tutaj działa. Ale chyba dopóki nie zostaniesz ugryziony albo nie wejdziesz w jakąś grubszą interakcję z tym grzybem, albo za dużo nie będziesz wciągał skażonego powietrza, to chyba się nie zarazisz. Ale skoro tam jest jeden zarażony, możliwe, że ich będzie więcej, więc kto wie, czy to miasto nie upadnie. Tak czy siak, bo też jeszcze nie wiem, jak to zakażenie będzie wyglądało w serialu. Możliwe, że będzie wyglądało trochę inaczej niż w grze. Niemniej jednak potem widzimy, jak znajdują akumulator i tych ludzi właśnie, tych randomów, którzy wszyscy są pozabijani i okazuje się, że akumulator to była jakaś atrapa, która jest popsuta, nie działa i jest totalnie do, do dupy. I wtedy wychodzi Marlene i dochodzi do małej konfrontacji pomiędzy nimi. Ale okazuje się, że Joel ją zna, a ze względu na to, że Marlene oberwała podczas strzelaniny i jej w sumie przyjaciółka też, bo straciła ucho, to postanawia poprosić Joela, aby to on transportował Ellie właśnie do świetlików, oferując w zamian to, że gdy ją tam zawiozą, dostaną wszystko, czego chcą: broń, pojazd, żywność i tak dalej. Plus w tej scenie też dowiadujemy się, że to w sumie e, chyba Marlene wysłała brata Joela w to miejsce, w które go wysłała i że chyba on dla nich też pracuje, chociaż pewności tutaj jeszcze nie mamy. Tak czy jak sama też mówi, że być może ktoś będzie wiedział, co się dzieje z jego bratem. Zatem ostatecznie po dogadaniu z Tess w sumie mówią, czemu nie, i dogadują się, że po prostu mają zaprowadzić tą Ellie właśnie do świetlików. I w tym momencie jeszcze widzimy taką jedną scenę, ja tutaj tak powiem, może już trochę niepotrzebnie, może jednak, ale kiedy ta Marlene została, została postrzelona w brzuch i tutaj mamy scenę, w której Joel już sobie poszedł z resztą i ta jej przyjaciółka jej totalnie nie pomogła, poszła sobie po schodach, a potem ona ranna musiała iść sama. W sensie, serio kurwa, nie pomożesz jej? I została postrzelona w brzuch, straciła masę krwi, co nie? A tamta wyjebane se się odwróciła i se poszła, co nie? Już w ogóle pomijając to, że ta Marlene nie powinna w ogóle móc chodzić w takim stanie, ale już powiedzmy serial, co nie? <laughs> Tamta się totalnie na nią wyjebała. Nie wiem, dziwnie to wyglądało. Dobrze, następnie mm, mamy moment, w którym tutaj powiedzmy, że gdzieś Ellie z Joelem muszą chwilę spędzić czasu razem. Widać, że tak średnio się dogadują i Joel trochę zlewa Ellie. A, oczywiście wtedy przychodzi Tess i informuje ich, że już czas, żeby zwiać z miasta.
A zatem widzimy, jak nocą próbują się wydostać z miasta. Niestety niefortunnie dla nich zostają namierzeni przez jednego ze strażników, który okazuje się być tym strażnikiem, z którym właśnie Joel dialogował, gdzie oferujemy tutaj jakieś zniżki, żeby ich puścili, gdzie on ich sprawdza i w sumie prawdopodobnie miałby zamiar ich puścić. A potem gdyby się okazało, że wszyscy są czyści, ale niestety dziewczynka nie dała się sprawdzić, bo dobrze wiedziała, jaki będzie wynik, czyli że wyjdzie, że jest zarażona. No i dźgnęła go nożem, po czym jeden ten z żołnierzy się wkurzył, w sumie miał prawo się wkurzyć i już zaczął do nich mierzyć i pewnie chciał ich zabić, ale wtedy Joel zobaczył w nim tego samego żołnierza, który zabił Sarę i stwierdził, że obije mu mordę do nieprzytomności, żeby chronić jakąś nieznaną dziewczynkę. Tak. Po czym od razu okazuje się, że Tess podnosi ten cały sprawdzacz, e, który dał wynik negatywny i okazało się, że jednak, czy tam pozytywny, przepraszam, pozytywny, bo to oznacza, że jest zarażona. I wtedy miał takie, o nie, co ja zrobiłem <laughs> dla dziewczynki, która i tak jest zarażona i umrze, co nie? Miał przez chwilę tak, taką zawiechę na pewno. No ale oczywiście wtedy już usłyszeli też innych żołnierzy, więc Tess oczywiście kazała im uciekać. No i zaczęli faktycznie wiać, gdzie dokładnie w tym momencie słyszymy muzykę w radiu w mieszkaniu Joela, gdzie już go tam akurat nie ma, która jest oczywiście szyfrem, który, hmm, ciekawe co nam mówi. Hmm, hmm. Dokładnie tak. I potem po prostu słyszymy tą muzyczkę i widzimy, jak, jak Joelowi udało się z Tess, z Ellie wydostać z miasta i na tym kończy nam się pierwszy odcinek, który trwał prawie półtorej godziny. Omówienie trwało szesnaście minut. Ja nieraz odcinki The Walking Dead omawiam dłużej, które trwają czterdzieści minut, zatem no tak trochę nie za dużo się tutaj działo, ale z drugiej strony sporo rzeczy pamiętałem z gry, więc może, może dlatego mam takie wrażenie. Może gdybym widział to po raz pierwszy, byłbym zachwycony, rewelacyjnie by to wyglądało. Jeżeli chodzi o moją opinię personalnie, bym powiedział, że średnio, to znaczy to może średnio to wygląda na sam początek, to znaczy nie mówię, że to jest źle, wygląda ok, powiedzmy, że takie sześć na dziesięć bym dał, ciężko powiedzieć, ale moim zdaniem tak, ten serial może pójść w stronę albo naprawdę świetnego, bardzo dobrego serialu i prawdopodobnie najlepszej adaptacji gier, albo pójść w stronę po prostu zwykłego średniaka, który jedyne co ma do zaoferowania to po prostu ładne widoki i C G I i nic więcej. I nie wiem, w jaką stronę to pójdzie. Tak samo miałem z House of Dragon i poszło w dobrą stronę, zatem możliwe, że tutaj też pójdzie w dobrą. Zobaczymy oczywiście w następnych odcinkach. Niemniej jednak jeszcze jedna rzecz. Nie wiem, czy też to zauważyliście, że strasznie w tym odcinku był taki mocny depresyjny klimat, trochę taką pustkę było czuć. W sensie, okej, jasne, no, Joel stracił córkę, to była dosyć duża tragedia, szczególnie, że jeszcze po latach się nie otrząsnął z tego wszystkiego. Widzieliśmy jakiegoś chłopaka, dziecko, które dotarło do, do tego całego miasta, po czym sprawdzili, że jest zarażone i powiedzieli, że wszystko będzie dobrze i dali mu po prostu zastrzyk, którym go uśpili jak psa, a potem kazali wrzucić jego zwłoki do ciała, wieszali ludzi za próbę ucieczki i tak dalej. No, jest tutaj taka depresyjna właśnie otoczka, nie wiem, czy też to wyczuliście tutaj, że takie to było trochę ciężkie i momentami być może, momentami mam wrażenie, że ten serial może być przytłaczający do oglądania. Szczególnie mam takie wrażenie, nie pamiętam dokładnie pierwszej gry, co się w niej działo poza początkiem i końcem, ale w drugiej grze chyba właśnie też tak trochę było, gdzie był taki właśnie moment tego, że wszystko było strasznie przytłaczające, strasznie takie właśnie w takim cięższym klimacie takiego mocnego dramatu. Mam nadzieję, że to nie pójdzie w tą stronę, bo trochę to może zabić klimat tego serialu, chociaż z drugiej strony może właśnie to jest klimatem całego The Last of Us. Tak czy siak, nie wiem, dajcie znać, czy też tak poczuliście, że trochę tutaj było ciężko, ten cały świat, to całe miasto tak wyglądało strasznie... No właśnie nie wiem, jak to powiedzieć, w takiej depresyjnej otoczce to wszystko wyglądało. Dobra, niemniej jednak wracając, co się może wydarzyć dalej? Otóż wydaje mi się, że ze względu na to, że wieszali tam ludzi za próbę ucieczki i za wtargnięcie do jakiejś niedozwolonej strefy, być może ci żołnierze z tego miasta ruszą za Joelem, żeby go dopaść. Być może dopadną Marlene, która jest ranna i wyciągną z niej informacje odnośnie tej. Być może po prostu ruszą z tego powodu. Gdzieś tam też ten gościu z radia wspominał o tym, że są różne grupy ludzi, jacyś kanibale, jacyś handlarze niewolnikami i tak dalej, i tak dalej. Gdzie jest tutaj sporo grup, no właśnie, ludzi, którzy no nie do końca są dobrzy, więc być może też na nich natrafią. No, wiecie, ciężko powiedzieć coś więcej, jak to jest dopiero wstęp do historii. Tak naprawdę, a jeżeli miałbym strzelać, możliwe, że ci ludzie z tego miasta będą ścigali Joela za to, że uciekł, żeby też go aresztować i powiesić, jako przykład. Możliwe, że nie. I jeszcze też nie wiadomo, co z tą Marleną, która została postrzelona. Być może, być może nic jej nie będzie, opatrzą ją i potem za kilka dni wyruszy za Joelem i być może gdzieś tam później do nich dołączy. Nie wiem, ciężko powiedzieć. Ja tak jak mówię, nie pamiętam prawie <laughs> nic praktycznie poza początkiem, czyli tym odcinkiem i trochę finał jak przez mgłę, więc, więc ten, a nawet jeśli to oczywiście nie spoileruję, nawet gdybym sobie coś przypomniał w trakcie oglądania, gdzie w sumie możliwe, że sobie coś będę przypominał w trakcie. A to niewykluczone. Niemniej jednak póki co nic więcej nie mam tutaj do powiedzenia, bo tak jak mówię, to jest dopiero wstęp do historii, ciężko tutaj powiedzieć coś więcej i wysnuć jakieś teorie. Zatem dziękuję wam za oglądanie, łapka w górę i subskrypcja mile widziana i mam nadzieję, że widzimy się w przyszłym tygodniu przy okazji omówienia kolejnego odcinka w poniedziałek, a nie we wtorek.
E, także jeżeli po osiemnastej w poniedziałek nie będzie odcinka, to oznacza, że będzie we wtorek. Ale raczej powinienem się wyrobić w poniedziałek, chyba że znowu będzie prawie półtorej godziny odcinka, bo to trochę jest do oglądania. I też nie wiem jak wy, ale czekam na jakieś dobre, klimatyczne, trzymające w napięciu sceny z zombiakami, najlepiej z tymi całymi klikaczami, czy jak to tam się nazywały. I słynny rzut cegłą. <laughs> A jak w giereczce, jak się rzucało, żeby odwrócić uwagę. Jestem ciekaw, jak to zrobią tak naprawdę. Dobra, tak czy jak ode mnie tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia i cześć.